Pamiętajcie, że kurwa suplementami czy innymi rzeczami to się nie załatwi tak roboty, kurwa. Że to weźmiecie i jest kurwa temat załatwiony. Tu trzeba kurwa robić trening. Tu trzeba napierdalać przynajmniej kilka razy w tygodniu, te 3-4 razy minimum. Ja generalnie się ruszam codziennie. Codziennie jest kurwa jakiś trening. Dlatego jest kurwa taka forma w wieku 45 lat. Zaraz będę kończył 45 lat, moi drodzy. We wrześniu, kurwa. Czekam na jakieś kurwa prezenty od was. Pół miliona ludzi, kurwa, ludzie. Parę milionów ogląda. Każdy niech złotówkę wpłaci. Parę milionów ludzi niech po złotówce wpłaci i lecimy. A jak? <laughs> No chyba mi się należy, kurwa. Nadaję do was, kurwa, już 9 miesięcy, kurwa. Napierdalam dzień w dzień, pokazuję wam, jak konsekwencja wygląda w moim wydaniu, kurwa. Także w temacie rolek i wideo. Nikt nie wystawia, kurwa, po 40 wideo dzień w dzień, kurwa. Rolki plus stories. Tyle wychodzi. Wypuszczam tyle dziennie, po 40 wideo dzień w dzień, kurwa, 7 dni w tygodniu. Lecę i napierdalam.